Witajcie, z tej strony Czesław, kolejny odcinek Kingdom przed nami, rozpoczynamy trzeci już odcinek. Tak jak wspominałem wcześniej, prawdopodobnie nie damy rady przetrwać przynajmniej do 20 dnia, tak mi się wydaje. I to może być dość spory problem, jak dla mnie, przetrwać właśnie do tego 20 dnia. I cóż tu można więcej powiedzieć? O, dwa pieniążki, dwa pieniążki są. Zaraz noc przyjdzie, nie, to dopiero początek dnia. Czy macie coś tutaj dla mnie, moi drodzy? Moi drodzy kompanii nie mają nic dla mnie. Tylko 4 pieniążki mam przy sobie. Można by było dozbroić swoją armię. Czy tutaj ten mur naprawię? Tak, naprawię go. No, zawsze jednak kolejna tutaj warstwa obronna będzie przed nami. Pidum. Czekamy, czekamy. Wiecie, ja tylko sobie tutaj ustawię coś. Dobra, jedziemy z koksem. Teraz już pełną parą lecimy z Kingdom. Tutaj mur widzę, że został zniszczony. Wybaczcie, że tak sobie teraz wszystko przypominam, bowiem nagrywam ten odcinek kilka dni po ostatnich wydarzeniach z tejże gry. Weźmiemy dwóch kolejnych przedstawicieli naszego królestwa. Spróbuję nagonić jelonki. Zobaczymy, czy mi się uda, czy mi się raczej jednego tak. Drugi, no dobra, drugiego też postaram się nagonić. Jeden pieniążek mi został, więc proszę bardzo. Mam nadzieję, że zdąży. Że zdąży dojść. <laughs> O, jak to zabrzmiało, zdąży dojść. Ta. Głodnemu chleb na myśli. No, strzelajcie, strzelajcie w nie! Kretyny, debile, cwele. Co za kutwy! No, trafcie. Dobrze. No, ale tak to na pewno. Tak to na pewno nic nie wskuramy, proszę państwa. Tak to my nic tutaj nie wskuramy. No, z tamtej strony pewnie nawet łucznika nie mam. Dobra, wracajcie. Wracajcie. Może w końcu w was trafią. Nie, bo już noc zapadła. No kurde! Co za dziadygi, co za dziadostwo, co za gówno! A! No nic, nic na to nie poradzę. Będzie trzeba się bronić przed kolejną falą. O, pieniążek dla mnie, bardzo dziękuję, ależ to bardzo... Nie, oddawaj go, ty skunksie. Dobrze, dziękuję. Ty borsuku jeden. Oddał. Więc jest dobrze, jest dobrze. Oddał nam pieniążek. Po. O, dwa kolejne, dobrze. Uzbroję kolejnego tutaj wieśnioka w łuk. Bowiem jak widzicie, mam ich dość sporo po ostatnim ataku. Nieuzbrojonych sporo osób. Tutaj murek naprawiony, ten jeszcze by wypadało naprawić. Mam nadzieję, że to nie z tej strony zaatakują nas stworki, potworki, tylko właśnie z drugiej. Czy mam pieniążek? Z tej strony nie atakują. Nie mam pieniążka, kurczę. Nie zwróciłem na to uwagi.
Powiem wam szczerze, że teraz zdecydowanie gorzej mi idzie, aniżeli w moich poprzednich grach, kiedy grałem nie nagrywając. Ale co, jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze. Prawdopodobnie jeszcze raz rozpoczniemy rozgrywkę, chociaż jeszcze nie będę wieszał tutaj złych wieści, raczej złych wieści, złych omenów na moją wiochę. A nuż, a nuż uda nam się przetrwać troszeczkę dłużej. Oczywiście więcej łuczników potrzebuję. Niech polują, niech zbierają hajs. Hajs się musi zgadzać. Hajs z królików, hajs z jelonków, hajs z farm. Jak najbardziej zgadzać się musi. Tutaj jak mur, dobrze, tutaj mur stoi, dwie wieżyczki, trzy wieżyczki są. Ten by wypadało ulepszyć, jak najbardziej jestem za, ale nie mam pieniędzy. <laughs> Co za dziadostwo. Dziadostwo pełną gębą. Aaaa! Nie tak to miało wyglądać. Nie tak! O, dobrze. Dobrze, kolejny dzień się zaczął. Poproszę pieniążki. Coraz mniej ich dostaję. Z każdym dniem do przodu dostajemy tych pieniędzy coraz mniej. Przynajmniej tak to rozkminiłem, że właśnie o to chodzi. Dobra, kolejny łuk został przydzielony i pojedziemy zupgrade'ować ten murek, który jest tam z przodu. Powiem wam, że całkiem przyjemna oprawa audio w tejże produkcji jest. Wpada w ucho, jest przyjemna. Czego chcieć więcej, prawda? Nie jest tak epicka jak w Wiedźminie, bo tamtej to mógłbym słuchać na okrągło, ale jest fajna. Fajna, dodająca takiego klimaciku tej jakże pikselowej grze. Pidum, pidum, czy coś dla mnie macie? Tak, strzelaj stąd w królika, a na pewno trafisz. O! O, a jednak trafili. Dobrze, kolejny zajączek. Są pieniążki. O, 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 kolejne dwie monety. Są pieniądzory. Ej, czemu mi wypadła? Za szybko chyba jechałem. Są pieniądzory, można dozbroić kolejne osoby. W łuki. A propos Łukiego, to zamówiłem właśnie Star Wars Battlefront. Store. Co ja powiedziałem? Star Wars! Jezu. Angielska mowa, trudna język. <laughs> A propos polskiego. No, więc możecie się spodziewać na moim kanale w przyszłości materiałów właśnie z najnowszego Battlefronta. Chociaż powiem wam szczerze, troszeczkę żałuję, bo za 4 mapy 174 zł wydać. A Season Pass kosztuje 180 czy tam 179 i posiada tych map 16, jest droższy od samej gry, no to Ale pod wpływem tego całego hype'u na tą grę postanowiłem, że jednak zamówię. Co mi się rzadko zdarza, żeby przedpremierowo jakąkolwiek grę zamówić. No ale na to już się czaiłem od dobrych kilku miesięcy. Co prawda miałem na PS4 sobie kupić, ale jednak zdecydowałem, że wyląduje na moim piecu ta gra. O Jezusie! Teraz to się będzie działo. Tyle hajsu to ja już dawno nie widziałem. Ale co, zaraz tutaj potworki, stworki pewnie przyjdą. Będzie trzeba troszeczkę poulepszać to nasze królestwo. Więc w tym momencie wypadałoby ulepszyć naszą siedzibę główną. I tak właśnie też zrobimy. Ulepszymy główną siedzibę. O ile mi wystarczy tutaj hajsu. Jak najbardziej wystarczyło, pewnie, że tak. A, muszę się poprawić. Ostatnio mi się fotel połamał. Gamingowy, wielce gamingowy fotel za 300 zł. Takie gówno, że po 3 tygodniach, nie że jestem jakiś ciężki, nie wiadomo jak, tak? On był do 130 kilo. A ja 130 kilo nie mam. Więc powinien wytrzymać troszeczkę dłużej. A tu proszę, pękł. Znaczy podpórki, no tak tutaj, z boku. Popękało. Dobra, więc kolejny dzień przed nami. Nie dozbroiłem jeszcze wszystkich. O, tutaj też co się z tym murkiem stało? Chyba został właśnie dziabnięty. Kolejny murek też naprawimy jak najbardziej. I jeszcze jeden też. Nie, tego nie. Tego nie, bo nawet on nie jest zrobiony. I tutaj kolejną fermę zrobimy. Czy nie? Jednego pieniążka zabrakło. Jednej złotej monety. Złoty strzał. <laughs> Haha. Bom, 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 bom. Czy coś dla mnie macie, moi drodzy kompanii? Chyba nie. O! A ty coś masz? Nie masz? A ty coś dla mnie nie masz? Tu jest jedna monetka. Czy wy coś dla mnie macie? Kurde, gówno mają. Nic nie mają dla mnie. Dobra, widzę, że jeszcze dwóch bezrobotnych mama. Oczywiście bezrobocie to najgorsza zakała ludzkości. Więc dajmy im łuki. Łuki! Łuki! I jeszcze dwóch zwerbujmy, a czemu by nie? Pojedziemy dalej. Tak się zastanawiam, czy wykupić. No zobaczymy. Zobaczymy, co nam tutaj handlarz przywiezie. Kolejnych dwóch jak najbardziej. Postaramy się zwerbować, bo nie ukrywajmy, to chyba był już... Już nie pamiętam, który tam pokazywało. Czy 13 dzień? 14? No ale zaraz będzie krwawy księżyc, więc potrzeba nam jak najwięcej wojowników. Najlepiej byłoby stworzyć rycerzy, ale jak na razie mam za mało pieniędzy, żeby pojechać do tej kapliczki, która ulepszy mi moją osadę w kamienną, jak to mawiali o Kazimierzu Wielkim, tak? Dobrze? Zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, więc tak właśnie z moją Polską, z moim małym królestwem by tak było.
Mogę tutaj stawiać katapulty, tylko nie stać mnie chyba na ani jedną. No pewnie, że nie stać. Nie stać mnie na ani jedną, bo właśnie to ulepszając te strzałki, te drogowskazy, tworzymy swego rodzaju po prostu katapulty. I zależnie w którą stronę strzałkę wybierzemy, to w tą stronę właśnie zostanie postawiona katapulta. No i znowu pieniążek mi wypadł. Nie wiem, myślałem, że wcześniej myślałem, że zależy to od tego, że mamy za dużo pieniędzy w sakiewce. Bo tak właśnie to wyglądało. A tu widać jednak tak nie jest. Dobra, więc tworzymy jedną katapultę. Proszę moi budowniczowie ją stworzyć i zaprowadzić na miejsce. Co prawda ona się rzadko kiedy przydaje, tylko w tych naprawdę wielkich falach przeciwników. Jest strasznie wolna. Oho. Oho. No pięknie, to tutaj się łucznicy poustawiają i zostaną zadźgani. Nie ma żaden kasy, kurwa! <laughs> Bo tak bym ulepszył. Szkoda, że nie można tutaj burzyć budynków. Nie mówcie, że teraz jeszcze jest krwawy księżyc. Bo chyba walnę. O, mój koń się niecierpliwi. A to nie jest dobry znak. Niecierpliwy jest. Spłoszył się. Spłosił. <laughs> Ta, zapominam po polsku, jak się mówi. To nie jest dobry znak. No nic, mam nadzieję, że to nie z tej strony, tylko właśnie z drugiej zostanę zaatakowany. Dzięki czemu będę mógł ulepszyć tamten murek. O, właśnie, tak wygląda katapulta, moi drodzy. Ona tylko ma jeden strzał, po każdym strzale jeden z budowniczych musi do niej podejść, ją naładować, załadować kamień na nią i wtedy dopiero ona może strzelać. I tak za każdym razem. Więc jednak tutaj moje stworki, potworki przyszły. No ale tutaj sobie poradzili. Mamy dzień 14, czyli po tym dniu będzie krwawy księżyc, co nie jest dobrym prognostykiem, ale miejmy nadzieję, że przetrwamy i że ten odcinek zakończy się sukcesem. No bo mam nadzieję, że dobrze mi życzycie, tak? Że nie życzycie mi, żebym jak najszybciej umarł. <laughs> Żebym jak najszybciej stracił swoją koronę. <laughs> Nie no, żartuję. Na pewno dobrze mi życzycie. Wy zawsze jesteście ze mną. Dobra, więc w takim razie, skoro krwawy księżyc nadciąga, wypadałoby podjechać tamten murek naprawić. Chociaż nie, prawdę powiedziawszy to jest zły pomysł, bo patrzcie na to, tu mamy wysoką wieżę, więc ten łucznik będzie mógł z tej wieży ostrzeliwywać.
I tu jest druga wieża, więc w razie czego, gdyby tutaj wszyscy obrońcy padli, to jest jeszcze wieża druga. Ale z drugiej strony, jeżeli ten mur ulepszę, to tutaj oni będą mogli ostrzeliwywać i kiedy oni w końcu padną, a bo na pewno padną, to jeszcze potwory się zatrzymają na tym murze i na tamtym. Więc na pewno ulepszymy tę oto tutaj wieżę. I jednak ulepszę jeszcze tamten, raczej ulepszę. I tak go będą naprawiać. Więc ulepszę tamten murek. Tylko do tego potrzebuję pieniądzów, pieniądzorów, pieniążków, mamony. Jak zwał, tak zwał. Dobra, mam już 3, więc będę mógł tam podjechać, ale pozbieram jeszcze troszeczkę hajsu. Więc pozbierałem troszeczkę hajsu i teraz pora na naprawienie murka. Na naprawienie, na ulepszenie, bo on już jest naprawiony. Bardzo ładnie, panie budowniczy. Teraz jeszcze tutaj sypnę trochę grosiwem. Więc mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz i właśnie wybudujesz to, co wybudować trzeba. Prawda? No i czekamy, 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 aż tutaj się to wszystko wybuduje. No i czeka nas krwawy księżyc. Już się boję, już się boję, już mam mokro w gaciach. Włosy na tyłku mi stoją dęba, więc uważam, uważam, trzeba uważać. Już zaraz, już zaraz to nastąpi. O, jest stresik, jest stresik, serducho pika jak klapa od śmietnika. O, kolejny pieniądz. Dobra, więc zdołam jeszcze chyba, chyba teraz będzie krwawy księżyc. A jak nie, no to w następnej nocy. Jak następnej, no to luzik, to jeszcze mamy troszeczkę czasu. A co się stało z tymi ludkami, co tutaj przyjść mieli? Wow, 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 dzięki za hajs. Hajs z YouTube'a. Haha. Wy zostaliście zaatakowani po prostu. Dobra, więc ja się myliłem, jeszcze jedna noc przed nami, w miarę spokojna, chociaż do spokojnych też ich bym nie zaliczał, tych nocy. Ulepszymy tutaj wieżę jak najbardziej, bo w razie czego, gdyby się tutaj stworki, potworki przedostały, no to ten łucznik będzie miał troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o zwalczanie wszystkich potworów i innych zmorów amatorów. Amatorów mojej korony. Bo oczywiście chodzi tutaj o to, aby tą koronę mi zdjąć ze łba. Ha, ha, ha. Dobra, koniec tych suchych rymowanek, suchych żartów. O, już, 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 już się dzieje, już się dzieje. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Zostaną moi łucznicy prawdopodobnie. Chociaż... A nie, dobrze, bardzo ładnie jestem z was dumny. Brawo, brawo dla tych panów z wąsem i z kitami i Chińczyków i Murzynów i innych narodowości. Brawo dla nich. Ale ty, panie, czemu ty się cofasz? Czemu nie naprawiasz mi muru? To co za cwel?
<laughs> Debile, teraz dopiero poszli. 15 dzień. 15 dzień. Czyli krwawy księżyc teraz będzie. Teraz będzie krwawy księżyc. No nic, postaram się... A, zmęczyła mi się oczywiście krasnopióra. Postaram się dojechać. Zdążyć na czas. Dojechać do... Co ja chciałem? A, podjechać do tej kapliczki, dzięki której można ulepszyć naszą osadę. Więc jadymy. Dawaj, krasna. Pędź, pędź niczym wiatr przed siebie. Po drodze nikogo tutaj nie przekupuję, bo nie pamiętam dokładnie ile... O, jest kapliczka. Ile kosztuje to ulepszenie. A stać mnie. Bardzo ładnie. I teraz patrzcie, jak się ładnie rozbudowuje kapliczka. Dzięki czemu weszliśmy w erę kamienia. Jej! W erę cegieł i w erę innych udziwnień średniowiecznych. Dobra, lecimy. Chociaż nie tylko średniowiecznych, bo nie zapominajmy, że w starożytności też już budowano. Też już murowano. Jak to się mówi. O, mogę ulepszać, ale oczywiście teraz co? Co się nie zgadza? Hajs się nie zgadza. Aaaa! Fan, jakby to Norwegowie powiedzieli, czyli kurwa tak zwana. Tak zwana. No chyba tak się odmienia, tak? Właśnie, kurwa to jest rodzaj męski czy żeński, jeżeli chodzi o przezwisko? Znaczy o wyzwisko, o przekleństwo. O, tak dokładnie, nie o wyzwisko. Właśnie nie chodzi o wyzwisko, tylko o przekleństwo. Chyba dalej to jest rodzaj żeński. No nic, nie mam tutaj hajsu. Tamci też za bardzo nie mają. I co mi z tego, że ulepszyłem, skoro nie mam teraz pieniędzy, aby ulepszyć moje fortyfikacje? Jestem w ciemnej dupie! Tak rzekłem i tak będzie, zobaczycie. O, jest kasa. No ale to też za mało, to jest zdecydowanie za mało hajsiwa. Nawet jeżeli ta jedna moneta... Nie, chyba mnie stać na... Ale nie zdążę już ulepszyć tego muru. Już krwawy księżyc nadciąga. Dupa! Zostaje mi tylko przekupienie kilku potworów. O ile dam radę. Dobra, cofajcie się panowie. Bo to nie jest dobra pora. Dobra, trochę tych potworów... Ej! Ja was nie przekupiłem! Oddawaj to, ty pedale. Ja was nie chciałem. No ale już weź, bo będziesz mi zabierał te monety. Dobra, chyba prawdopodobnie z drugiej strony zostanę zaatakowany. No, ale dmucham na zimne. Jedziemy na drugą stronę zobaczyć. Ta strona jest w miarę okej ufortyfikowana, ale właśnie bardziej bałbym się o tą drugą. A nie, dopiero teraz księżyc nadciąga. Już nie pamiętam, z której strony byłem zaatakowany poprzednio, chyba właśnie tutaj z lewej. Tak to jest, jak się nagrywa po kilku dniach kolejny odcinek, a nie wszystko naraz.
Hajs leży, więc... Tak, prawdopodobnie z drugiej strony będę atakowany. Kurde! Nie wstrzeliłem się. Niedobrze, niedobrze. Ciekawe, dokąd już dotarły te stwory, potwory. O ja pierdzielę, już tu... Ej! Idź stąd! <laughs> One mnie chcą zjeść! Bić dziada! Bić śmiecia! Dobrze, ustrzelić świnie te wredne z kosą. No, pięknie, bardzo ładnie. A! Z kasą idzie. Bardzo ładnie, pieniążek odzyska. A! Kolejny! Czemu on łuk zapieprzył? No co za cwel. A ten za młotek zapierdzielił. Czyli z tego wynika, że one nie tylko hajs zabierają, ale też rzeczy, które mamy na składzie. <laughs> Jednak katapulta się przydała. <laughs> Ładne to było. No nic, przetrwaliśmy, to jest najważniejsze, przetrwaliśmy. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia już teraz, nie do usłyszenia, ale do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć, na razie!